I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place.
Dzień dobry. Dzisiaj z racji tego, że jest pierwszy dzień miesiąca, to powrócę pewnie do swoich celów, które gdzieś tutaj pewnie widzicie w tle. Będę musiał je zaktualizować, zobaczyć, co mi się sprawdziło. Pamiętacie pewnie tą rozpiskę moich celów, które Wam pokazywałem kiedyś na którymś vlogu. Co miesiąc będę musiał sprawdzić, co udało mi się tam dokładnie zrobić, zaplanować sobie rzeczy na kolejny miesiąc. No a z racji tego, że jest pierwszy, no to będzie się to działo właśnie dzisiaj. No i dodatkowo jeszcze ważenie, nie? Bo dzisiaj jest wtorek, więc wchodzę na wagę. Ostatnio było 65, 65,4 było ostatnio. Zaraz zobaczymy, jak się to dzisiaj wygląda, ale to wejdę już bez telefonu. Nie za ciekawie. Luz, spoko, to pewnie wynik tej wczorajszej imprezki, właściwie całego mojego urlopu, na którym sobie trochę odpuściłem pewnych rzeczy, ale spoko, nic się nie dzieje, nadrobimy to jeszcze. Jedna taka bardzo ważna rzecz. Dzisiaj będę chciał powiedzieć o takim poważnym dość temacie, ale to za chwilę. Najpierw muszę wziąć z jakieś śniadanie zjeść i odebrać jeszcze auto, które wczoraj zostawiłem. Wczoraj pojechaliśmy autem, ale potem odebrał mnie mój brat i musimy odebrać auto. No, tak więc jeszcze znalazłem dzisiaj chwilę, żeby dokończyć tego vloga, żeby powiedzieć o czymś w sumie ważnym. Może to nie jest temat właściwy, bo tutaj gdzieś poruszamy też treści takie luźne bardziej, ale wydaje mi się, że to jest temat ważny i o nim trzeba powiedzieć. Być może nie będzie łatwy to temat, ale wydaje mi się, że dzisiaj warto ten temat jeszcze poruszyć, tę jedną kwestię. Dzisiaj jest Dzień Wszystkich Świętych i połowę dnia spędziłem na cmentarzach i oczywiście widzieliśmy dookoła wszędzie dzisiaj całą rewię mody i to pokazywanie się i akurat przy okazji pomyślałem sobie, że podzielę się z Wami tutaj taką pewną jedną rzeczą, bo tak jak wczoraj było Halloween, widzieliście pewnie wstawki z imprezy halloweenowej, oczywiście fajnie, jest czas na zabawę, jest czas na jakieś tam właśnie wspominanie zmarłych, ale dzisiaj jedna taka rzecz, którą chciałbym się z Wami podzielić, to jest to, czego na przykład ja boję się najbardziej. Ja absolutnie nie boję się jakichś duchów czy różnych tego typu zjawisk nadprzyrodzonych. Dobra, może trochę, ale tak szczerze mówiąc to absolutnie tego typu rzeczy mnie nie straszą, nie boją mnie jakieś wampiry, zombie czy krew, inna rzecz, której strasznie boję i to jest coś, Nie boję się samej śmierci, w sensie tutaj temat mocno poruszony, ale no tutaj nie ma co ukrywać. Na chwilę obecną raczej medycyna nie odkryła nic nowego, jak mi się wydaje, więc raczej wszystkich nas to czeka, nie? Że kiedyś po prostu będzie właśnie ten moment, że no słuchaj, czas się skończył i spadamy z tego wymiaru, może do innego. Natomiast jest ta chwila przed tym wszystkim i tej chwili ja najbardziej się boję. Mówię tutaj o tej chwili, w której przyjdzie mi zmierzyć się z tym, że no słuchaj Konrad, już ten czas się zbliża, tak? Jesteś już starym dziadkiem i życzę sobie takiej chwili, gdzie będę już jako stary, stary dziad siedział sobie w fotelu i tak sobie myślał, no to Konrad, zaraz się zbierasz, ale wiesz, tak sobie podsumuj to swoje życie, czy rzeczywiście fajnie się bawiłeś i czy rzeczywiście zrobiłeś to, co chciałeś zrobić, bo dzisiaj, tak jak właśnie patrzyłem na tą rewię mody na cmentarzu i to, gdzie my tak żyjemy dookoła, to wszyscy bardzo często żyjemy trochę na pokaz. W sensie takim, że nie zastanawiamy się nad tym właściwie, co jest dla nas dobre, nie skupiamy się na tym, abyśmy dziś sami siebie uszczęśliwili, ale bardzo często żyjemy pod dyktando innych osób. Robimy coś dlatego, że tak wypada, dlatego, że żeby się nikt z nas nie śmiał, czy dlatego, że co ludzie powiedzą i trzeba ubrać to, trzeba zachowywać się tak, trzeba robić to. Ja staram się w swoim życiu gdzieś wychodzić od takich norm, typu na przykład, kiedy jestem na cmentarzu i wszyscy są cichutko, ja jestem głośny, ja próbuję sobie żartować i to z tych zmarłych, i z żywych, i z tego, że ten się tutaj też położy i tak dalej. No to jest no temat do śmiania się, tak? Niech ci zmarli też trochę mają radości z tego, że tam przyszliśmy, pośmialiśmy się, powygłupialiśmy i tyle. Ale widzę te spojrzenia osób takie z boku, że no nie, no nie wypada tutaj, Boże, jest cmentarz, zachowaj powagę. Jaką powagę? Gdzie tu jest powaga w życiu? Po co nam ta powaga w życiu tak naprawdę, kiedy wiemy, że to tak jest wszystko tak jakby na chwilę, tak? Że któregoś dnia stąd się zabierzemy i to wszystko przeminie, więc czemuś się gdzieś tam wziąć, nie bawić, nie brać tego życia tak po prostu na luzie, a nie cały czas kijkiem, nie powiem gdzie, ale tam, gdzie się plecy po prostu kończą, tak być, robić to, co nam inni każą, stwarzać różnego rodzaju pozory i tak tłamsić w sobie różnego rodzaju emocje. No i właśnie ja na przykład najbardziej boję się tego, że kiedy już będę tym starym dziadkiem, będę siedział w tym fotelu i przyjdzie mi się zbierać z tego świata, to będę sobie myślał, Boże Konrad, nie zrobiłeś tego, co chciałeś. Albo Konrad, zmarnowałeś czas na coś tam. Albo Konrad, bałeś się, nie zrobiłeś tego, bo bałeś się, że inni ludzie coś powiedzą. To jest najbardziej rzecz, której się najbardziej boję. Typu, że kiedyś będę żałował, że czegoś w życiu nie zrobiłem. Więc tutaj dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić właśnie tym, żeby gdzieś w tym czasie, jak mamy te Halloween i wszystkich świętych i tak dalej, żebyśmy nie bali się gdzieś tam, czy to właśnie jakichś upiorów, Duchów i tak dalej, czy zmarłych, czy byśmy nie bali się śmierci poniekąd, jak idziemy na groby i tam wspominamy naszych zmarłych. Oczywiście trzeba o tych ludziach pamiętać, żeby ta pamięć pozostała, nadal gdzieś kultywować tę tradycję, to jest oczywiście bardzo ważne, ale żeby gdzieś trochę z tyłu głowy pomyśleć sobie, że kurczę, kiedyś też będę taki leżał w grobie i żeby po prostu, nawet jeżeli nie będę wtedy już nic kontaktował, jeżeli moja świadomość będzie zupełnie, nie będzie jej, nie będzie nic, to żebym chwilę gdzieś przed tą takim odejściem, mówię, może to jest trudny temat, ale żeby chwilę przed odejściem móc sobie powiedzieć, kurczę, ale fajnie Ci się żyło, jestem z Ciebie dumny, że nie bałeś się w życiu zrobić tego czy tamtego. Jest taka książka, czego żałują ludzie po śmierci. Nie pamiętam dokładnie tytułu. To jest jakaś pani pielęgniarka, która zajmowała się ludźmi z hospicjum. Jeśli to przekręcę, to mi wybaczcie. I ona właśnie robiła wywiady z ludźmi, którzy odchodzili, czego najbardziej żałowali w życiu, że nie zrobili. I właśnie na pierwszym miejscu, z tego co pamiętam, to właśnie, na pewno w pierwszej piątce, ale na pierwszym miejscu było właśnie to, że ludzie żałowali tego, że nie żyli tak jak chcieli, nie spełniali się, tylko właśnie bali się pewnych rzeczy w życiu, dlatego że zastanawiali się nad tym, co powiedzą inni. To może wyciągnijmy z tego wnioski i zamiast następnym razem, jeśli będziesz ty myślał lub myślała nad czymś, a może zacząć, nie wiem, swój własny biznes, a może zacząć jeszcze studia, nawet jeśli mam, nie wiem, 56 lat i może właśnie w tym wieku warto zacząć studia, a może, nie wiem, jak masz jeszcze 80 lat i na przykład może warto gdzieś poszukać jakiejś kolejnej miłości w życiu, czy coś takiego, to czemu tego nie zrobić, tak? Możesz kiedyś po prostu tego żałować i to będzie cholernie przykre uczucie. Bawmy się trochę tym życiem. I to bawmy się tak, oczywiście, żeby nie szkodzić drugiemu, ale też nie brać wszystkiego aż tak bardzo, bardzo serio, bardzo, bardzo poważnie. I mam taką radę dla Ciebie. Następnym razem, jeżeli będziesz myślał, będziesz myślała nad tym, czy by właśnie, nie wiem, nie rozpocząć jakiegoś swojego nowego biznesu, czy by, nie wiem, nie napisać książki, czy by, nie wiem, nie zacząć nagrywać vlogów, tak jak ja teraz. To jest też powód, dlaczego ja to nagrywam. Tak sobie myślałem, kiedyś mogę właśnie tego żałować, jak będę siedział taki 99-letni ja w fotelu i powiem sobie, kurczę, Konrad, mogłeś wtedy nagrywać te vlogi, to bym sobie teraz obejrzał. I najbardziej mnie właśnie rusza to, że kiedyś mogę sobie pomyśleć, kurczę, ale żałuję, ale teraz już tego nie cofnę. Nie, no bo chyba raczej żyjemy tylko raz i gdzieś warto tak w ten sposób na to popatrzeć. Dobra, koniec tych takich smentów tutaj dzisiaj. Dzisiaj taki odcinek bardziej taki, no widzicie, na poważnie, chociaż Staram się od tej powagi odchodzić i Was do tego również zachęcam. Dobra, jutro pogadamy na jakiś temat bardziej taki luźny, językowy, dzisiaj tak trochę bardziej na poważnie, ale mam nadzieję, że rozumiecie dokładnie, o co mi chodzi. Nie bój się robić rzeczy, które Ty uważasz za słuszne, które uszczęśliwią Ciebie, a nie do końca innych dookoła. To jest taka moja najważniejsza rada dnia dzisiejszego. No i właśnie w tym czasie tak wszystkich świętych, może jak trochę jak ksiądz zaczynam już gadać, ale warto właśnie się zastanowić, że no w sumie jesteśmy na tym świecie tylko na chwilę, kiedyś odejdziemy. To czemu nie zacząć brać go trochę tak na pół żartem, pół serio tego naszego życia i żeby w chwili, kiedy będziemy się już z tym życiem naszym żegnać, to żeby sobie nie powiedzieć: Konrad, bardzo dobra robota, jestem z Ciebie niesamowicie dumny, super, że się nie bałeś zrobić tego, nie bałeś tego, robiłeś tak jak i żyłeś jak chciałeś, tak jak to śpiewał Stachurski. Dajcie mi znać, co Wy o tym sądzicie. Jakie Ty masz do tego podejście? Czy rzeczywiście warto tak do wszystkiego podchodzić serio, serio, czy może lepiej trochę wyluzować i śmiać się ze wszystkiego? Wiem, że tutaj poruszam taki dość kontrowersyjny temat, no bo przecież jak to? Nie wolno śmiać się z niepełnosprawnych, nie wolno śmiać się z chorych, nie wolno śmiać się ze zmarłych, a ja uważam właśnie, że można i można jak najbardziej. Tyle, uciekam, spadam, trzymajcie się i do jutra. Jutro poruszymy jakiś luźniejszy temat na pewno. Cześć!